Patronem audycji jest Koło Kwadrat. Koło Kwadrat przy ulicy Wycieczkowej 30 w Łodzi to nasze nowe miejsce, gdzie praktykujemy dużo różnych magicznych aktywności plastycznych oraz sportowych dla dorosłych i dla dzieci. Zapraszamy serdecznie. Znajdziecie nas na Facebooku i na Instagramie jako Koło Kwadrat oraz kołokwadrat.com. Cześć, tu Binka
Cześć, tu Ilona.
w programie Kupa Chrustu. Dzisiaj spotkałyśmy się w domku kopułowym w Brzozówce.
Tak, zgadza się, w Ekosadzie.
Eko-osada Brzozówka, gdzie zostałam zaproszona przez Ilonę i jej męża Roberta, którzy prowadzą tutaj bardzo nietypowy tryb życia oraz zajmują się tematami niezwykłymi, tak? Jesteśmy pod Warszawą, a zaraz się przeniesiemy duchem do Ameryki Południowej.
Tak, zgadza się, <laughs> dokładniej do Gwatemali.
Tak. Do Gwatemali.
W ogóle cała przygoda zaczęła się od tego, że zaczęliśmy interesować się bogatą kulturą Majów ładnych parę lat temu. Mieliśmy okazję poznać tą kulturę w trakcie naszych podróży oraz także w trakcie spotkań z rdzennymi przedstawicielami kultury Majów w naszym kraju. Też takie spotkania miały miejsce. I dowiedzieliśmy się, że w Gwatemali kultura porodów domowych jest bardzo <laughs> nadal kultywowana i bardzo praktykowana. To już dowiedzieliśmy się już troszkę wcześniej, zanim ja w ogóle zaszłam w ciążę, więc ten temat przyszedł już troszkę wcześniej.
Czyli mogłaś od razu praktykować na sobie całą nową wiedzę.
<laughs> No a kiedy już to się stało, że zaprosiliśmy nowego człowieka, to ten temat wrócił. No i stwierdziliśmy, że chcemy dać naszemu dziecku najlepszy start w życie, dać mu to, co możemy najlepszego. I planowaliśmy podróż do Gwatemali, tak czy siak. Ja czułam się bardzo dobrze, mimo prawda ciąży. Ciąża była dobrze prowadzona, bez żadnych komplikacji, więc bez problemu lot się odbył. No, na miejscu poznaliśmy komadrony, czyli majańskie położne, które są też bardzo często jednocześnie przewodniczkami duchowymi. Zdobyły nasze zaufanie. Stwierdziliśmy, że no, że zaufamy im i zostaliśmy. I tak to dalej się potoczyło.
I w jakich okolicznościach przyszło na świat wasze dzieciątko?
Nasze dziecko urodziło się w sposób naturalny w domu przy asyście dwóch położnych komadron, no i mojego męża, także była to intymna atmosfera. Była nas tylko czwórka w domu majańskim, także mieliśmy wielki zaszczyt, wielką przyjemność gościć u rdzennych przedstawicieli Majów. Także atmosfera była całkowicie intymna, mimo że dom był pełny ludzi. <laughs> I czuć było wsparcie łącznie z pracą ze świętymi roślinami, z pracą z tytoniem, z kopalem, łącznie z koncertem na bębnach, w trakcie, na misach tybetańskich, także atmosfera była trzymana naprawdę porządnie i przestrzeń była dobrze zaopiekowana.
W trakcie porodu wszystko.
No i tak <laughs> jakoś to się udało.
Słyszeliście tytoń, tytoń.
Tak.
<laughs> Na porodzie. To w polskich szpitalach by się na to tak spojrzano dziwnie.
To jest, no tak, oczywiście, no bo to jest zupełnie inny tytoń niż ten, który palimy, prawda, w papierosach.
No pewnie.
To jest święta roślina, to jest czysta roślina, która służy do modlitw i do wznoszenia modlitw do Ahau, tak? Także to jest pośrednik.
Mhm. Cudownie. A powiedz, w jaki sposób kultura majańska i Majowie przyszły do twojego życia? Bo mówisz, że było to wcześniej, zanim jeszcze pojechaliście do Gwatemali z Robertem, zanim się urodziło wasze dziecko. Jak to się stało, że odkryłaś ten majański komponent w swojej duszy?
To się odbyło na jednym z festiwali, pamiętam, kiedy rozpoczynaliśmy taką naszą, można powiedzieć, przygodę z rozwojem, z rozwojem świadomości, ogólnie z rozwojem duchowości. Wybraliśmy się po prostu na festiwal i tam byli zaproszeni. Byli zaproszeni jako goście, jako prowadzący osoby ze starszyzny majańskiej. No i tak to się zaczęło. Po prostu któregoś pięknego wieczoru przy ognisku przysiadł się do nas członek <laughs> kultury majańskiej.
Maj?
Tak nie będę tu wymieniać nazwisk, bo może to nie jest chyba dobre miejsce na ten temat. I rozpoczęliśmy rozmowę i jakoś tak poszło. Widocznie tak miało być.
No bo takimi jedynymi Majami, których ja w Polsce mogę powiedzieć, że znam, to jesteście wy, <laughs> czyli tacy biali Majowie, ale zawsze Roberta tak od samego początku kojarzyłam, że on to jest tym właśnie takim tutaj, jakby to powiedzieć, takim Majem, co się urodził gdzieś <laughs> zupełnie <laughs> nie wiadomo jak to się stało, ale w Polsce.
Biali, <laughs> no nie. W Europie. Ale sercem jest, tak, Majem, można tak powiedzieć.
Mhm. No właśnie.
No to teraz wracając do tych porodów. Również mam w życiu doświadczenie związane z porodem, zupełnie inne niż twoje.
Niestety tak jest tak, że w szpitalach z tych planów przeważnie nic nie wychodzi. My mieliśmy zupełnie inne podejście do tematu, bo od samego początku, kiedy ja zaszłam w ciążę, wiedzieliśmy, że szpital będzie ostatnim miejscem, w którym zdecydujemy się na poród, więc to nie było brane w ogóle pod uwagę. Więc wiedzieliśmy, że to będzie poród domowy. No jeszcze do końca nie wiedzieliśmy, że to będzie <laughs> poród w Gwatemali, ale na pewno wiedzieliśmy, że to będzie poród domowy. Rozważaliśmy też poród lotosowy, aby dać naszemu dziecku najlepsze dary, jakie możemy dać na początek jego przyjścia tutaj. Więc to jest możliwe. W Polsce można rodzić w domach i to nie jest nielegalne i coraz więcej organizacji się tym zajmuje, są położne. I przy odrobinie wysiłku, przy odrobinie zaangażowania jesteśmy w stanie sobie odnaleźć takie <laughs> osoby, które nam w tym pomogą. I to nie jest nic trudnego, także ja już miałam wszystko oczywiście zaplanowane, w razie czego jakby się tam, prawda, potoczyło, jakby się potoczyło, to poród i tak by się odbył w domu w Polsce.
Mhm. I w Polsce pojawił się taki zawód jak doula, tak? Czy to jest jeszcze zupełnie inne zagadnienie?
To jest troszkę chyba inne zagadnienie niż położne domowe, tak? Bo doula nie jest położną przede wszystkim.
Aha, o właśnie, może opowiesz o różnicy.
Doula jest osobą, która pomaga w porodzie, jest przy kobiecie, może ją też wspomagać duchowo, bo bardzo dużo duli też pełni taką rolę, tak? Są takie, można powiedzieć, troszkę jak szamanki. Więc one są przy kobiecie, mogą też jej w praktyczny sposób pomagać po porodzie, tak? Mogą się zająć dzieckiem, mogą jej, nie wiem, pozmywać, ugotować, tak? W zależności jaka jest potrzeba, ale one nie są położnymi. Więc jeżeli któraś kobieta decyduje się na poród domowy, to jeżeli jest to rzeczywiście pierwszy poród, to ja zdecydowanie polecam położne, tak? Bo jednak musi być osoba, która ma doświadczenie, ma wiedzę medyczną, ale doula oczywiście też może być przy porodzie, <laughs> także można mieć większe wsparcie.
Czyli jak sobie to zorganizować? Bo wiesz, ja rozważałam przez, tak powiem, 5 sekund taki scenariusz, ale wiedząc, że moje dziecko ma przyjść na świat w grudniu i to pod koniec grudnia, <laughs> moją pierwszą myślą było, o, kto potem będzie wszystkim sprzątał <laughs> na przykład, no nie? Także można mieć całe mnóstwo takich myśli, które ci mówią, nie, nie w domu. I oczywiście wszystko zależy od tego, jak się to sercem poczuje, ale tak organizacyjnie, od czego powinna zacząć kobieta, która chciałaby w domu?
Przede wszystkim porody w domu mogą odbywać się tylko i wyłącznie w przypadku, gdy ciąża nie jest zagrożona, tak? Czyli kiedy nie ma żadnych przeciwwskazań, kiedy nie ma żadnych, nazwijmy to chorób tak zwanych, <laughs> które tego towarzyszą. Więc kiedy nie ma żadnych przeciwwskazań, to oczywiście poród może odbyć się w domu. U nas to było tak, że ja wybrałam odpowiednią szkołę rodzenia, która kładła duży nacisk na porody domowe. Ja wiedziałam, że jeżeli tam pójdę, to pójdę do ludzi, od których ewentualnie znajdę kontakt, która jest prowadzona przez męża i żonę, tak? Przez małżeństwo, które miało kilkoro dzieci, które w zasadzie chyba 5 albo 6 było urodzonych w domu, więc mieli duże doświadczenie. Jeżeli nam się nie uda takiej szkoły znaleźć, jest całe źródło informacji na Facebooku, są grupy, jest strona w internecie, jeżeli dobrze pamiętam, Dobrze Urodzeni. Tam też można znaleźć kontakt do położnej i po prostu szukać, rozmawiać, spotkać się, no bo jednak musi być, z położną musi być ten flow, trzeba złapać kontakt, tak? No i na pewno nie robimy to w ostatnich tygodniach, bo to się nie uda. To trzeba zaplanować dużo wcześniej. Ja zaczęłam szukać już w 6. miesiącu ciąży, tak naprawdę. Już zbierałam kontakty, bo położna też na ostatnie tygodnie to się nie zgodzi, tak? Ona ma tylko jedną osobę na miesiąc, gdzie może odebrać poród domowy, czasami tak jest, więc trzeba sobie odpowiednio wcześniej znaleźć tą kobietę i odpowiednio zarezerwować termin. No ale to jest do zorganizowania, tak?
Mhm. A z punktu widzenia duchowo-szamańskiego, powiedz, dlaczego ten moment przyjścia na świat i okoliczności są tak niezwykle ważne i o co my tutaj zawalczamy w momencie, kiedy decydujemy się nie rodzić dziecka w szpitalu?
Ojejku, to jest niezwykle ważne. Poza tym cała, no nazwijmy to, powiedzmy, procedura, tak, zaczyna się dużo wcześniej, bo my tutaj musimy mieć świadomość, że jeżeli decydujemy się na posiadanie dziecka, to zapraszamy tutaj zapraszamy duszę, tak? I jeżeli jesteśmy tego świadomi, no to przygotowujemy się dużo wcześniej. Znaczy ja przynajmniej tak miałam. Jeżeli już wiemy, że chcemy kogoś sprowadzić na świat, to trzeba do tego podejść bardzo świadomie, tak? Bo my, jak sobie tak się zastanowimy, mamy różne traumy, tak? My w większości to były takie czasy, że rodziliśmy się w szpitalach i odcinali nam pępowinę i w ogóle zabierali od matek. To są straszne historie. Więc dziecko które rodzi się domowo, rodzi się w bezpiecznych warunkach, jest pozbawione tej pierwszej traumy. Tak? Wiele się mówi o tych traumach porodowych, potem ludzie całe życie próbują, szukają czegoś, czegoś im brakuje, tak? Robią sesje na ponownych narodzin, żeby uzdrowić ten swój poród, tak? Więc zdrowy poród to nie tylko jest kwestia zdrowotna, kwestia, nie wiem, zdrowia matki, zdrowia dziecka, to jest kwestia duchowa, tak? My tutaj zapraszamy człowieka, chcemy dać mu jak najlepszy start w życiu i musimy mieć świadomość tego, że te dzieci schodzą inne, tak? Jeżeli decydujemy się na taką metodę, jesteśmy świadomi, to zapraszamy tutaj zupełnie inne dusze. Jakby tego nie nazwać, schodzą nam nauczyciele, tak? Więc już tam, znaczy my akurat zdecydowaliśmy się raz, że na poród domowy. To jest też niezwykle istotna jest intymność, niezwykle istotne jest dla kobiety poczucie bezpieczeństwa, tak? Kobieta musi mieć świadomość, że ona ma siłę, żeby urodzić i jej ciało wie, co ma robić, tak? Nie musi czekać na polecenia lekarza, pielęgniarki, oddychaj, nie oddychaj tutaj, prawda, teraz nie przyjdź, teraz nie wiem, siedź, nie oddychaj. No. Kobieta wie, co ma robić, tak? I ciało wie, co ma robić. I my mamy siłę, żeby zrobić to samemu, więc żeby poród przebiegał prawidłowo, bez komplikacji, to ważna jest atmosfera, ważne jest poczucie intymności, ważne jest poczucie bezpieczeństwa, tak? A najbardziej bezpiecznie czujemy się w domowych warunkach, tak? A nie w szpitalnych. My oprócz tego, że chcieliśmy urodzić nasze dziecko naturalnie, bez żadnych farmaceutyków, bez żadnych środków wspomagających, zdecydowaliśmy się również na poród lotosowy. Poród lotosowy jest to poród, w trakcie którego nie obcina się łożyska, czyli nie przecinamy pępowiny, rodzimy, prawda, łożysko i dziecko zostaje połączone z łożyskiem do momentu, aż ono samo nie, nazwijmy to, odpadnie, tak? Czyli nie wyschnie i dziecko się nie odłączy. Trwa to różnie, zazwyczaj od 3 do 5 dni, czasem troszkę dłużej, w zależności, prawda, od przypadku. <laughs> Znam też przypadki, że trwało to kilkanaście dni, ale zazwyczaj jest to między 3 a 5 dni. I muszę powiedzieć, że ta metoda daje dziecku taki, można powiedzieć, czas na wylądowanie, tak? Dziecko się rodzi, jest połączone z łożyskiem i otrzymuje, już nie mówiąc o tym, że można wziąć pod uwagę dwa aspekty. Po pierwsze aspekt medyczny, po drugie aspekt duchowy. Aspekt medyczny polega na tym, że nie odcinamy pępowiny i nie pozbawiamy dziecka jego własnej krwi. Tak? Bo dziecko rodząc się, czyli przechodząc przez ten dość ciasny kanał rodny, zachowuje się jak gąbka, czyli jego własna krew jest wpompowywana z powrotem do łożyska I potrafi to być 30-40% jego własnej krwi. Tak? I w momencie, jak się dziecko urodzi, no to pępowina tętni, prawda? No dlaczego tętni? Dlatego, że wpompowuje z powrotem jego własną krew. I w momencie, jak obcinamy, no to pozbawiamy dziecko dość dużych zasobów, tak? Więc jego przyjście na świat jest szokiem, szokiem, tak? Dla całego organizmu. On musi w trybie natychmiastowym podjąć wszystkie funkcje życiowe, tak? No a nie ma tych zasobów. A w momencie, kiedy tego nie robimy, dajemy czas, żeby cała krew trafiła do dziecka, czyli wszystkie komórki macierzyste, tak? Cała taka naturalna szczepionka, tak? Dziecko to wszystko dostaje. Po drugie, jeżeli weźmiemy pod uwagę ten aspekt duchowy, no różne są teorie, tak, wierzyć czy nie wierzyć, ale dajemy czas dziecku na to, żeby spokojnie domknęło sobie aurę, tak, żeby ładnie wylądowało, żeby mu się wszystkie tutaj czakry ładnie pootwierały. I w momencie, kiedy on już tak totalnie wyląduje, to wtedy się odłącza. Tak? I już jest tutaj. Ja to zauważyłam po swoim dziecku, tak? Że przez pierwsze kilka dni, kiedy ona była połączona z łożyskiem, a nie potrzebowała jeść za dużo, tak? Miała cały zapas jeszcze w łożysku. Większość czasu spała, nie płakała, także tak można powiedzieć, nie wylądowała do końca, tak? A w momencie, kiedy już się odłączyła z łożyskiem, no to tak już troszkę zaczęła się więcej ruszać, to już był inny człowiek.
A podejście stricte Majów do tematu, czy zawiera w sobie jeszcze coś innego niż to, czym po prostu jest poród domowy?
Nie, absolutnie nie. Nie, to jest wydarzenie głęboko duchowe. Dzieci są zapraszane na świat. Majowie zapraszają dzieci. Słyszałam takie historie, że małżeństwo wybiera się wysoko na górę i po prostu zaprasza dziecko, tak? Więc zanim będzie poczęte, to po prostu zostaje zaproszone. Poza tym ja miałam całą masę, nie tylko ja, oczywiście myślę, że każda kobieta, a kobieta majańska ma podobnie, całą masę różnych ceremonii przed porodem, dziękczynnych, tak, proszących o szczęśliwy poród, więc to jest wydarzenie głęboko duchowe. Obejmuje szereg rytuałów przed porodem, obejmuje też szereg rytuałów po porodzie. Kiedy dziecko się urodzi już też wykonywanych jest ileś ceremonii na określone dni jego życia. Tak? To jest związane z energią urodzeniową. Więc tu się kłania kalendarz tzolkin, tak? A więc odpowiednie dni, kiedy są jego energie, to też przeprowadzane są ceremonie, jest po prostu ofiarowanie ogniowi. To są bardzo piękne ceremonie. Przed porodem też dość istotne dla Majów znaczenie ma prowadzenie szałasu potów, czyli tuch.
Przed porodem.
Tak. To jest wręcz u nas w Polsce sauny są zabronione, zakazane, tak? Nie, oczywiście nie wolno, tak?
Dla kobiet w ciąży.
A tam wręcz jest to mile widziane. Kobiety potrafią też urodzić w szałasie potów.
Też są takie praktyki prowadzone, więc zdarzają się i porody. Ja miałam specjalnie dla mnie przeprowadzony szałas potów, czyli tuch na kilka godzin przed porodem. Jeszcze nie wiedziałam, że to poród <laughs> potem nastąpi, tak? Ale specjalnie dla mnie była przeprowadzona ceremonia połączona z modlitwami, połączona z masażem odpowiednim, z kąpielą w ziołach, także to wszystko miało na celu przygotowanie, rozluźnienie ciała do tego wydarzenia, które miało nastąpić. No i był na tyle silny, że kilka godzin później wszystko się zaczęło.
A gdyby ktoś nie wiedział z naszych widzów, co to jest szałas potów?
<laughs>
<laughs>
Szałas potów, można powiedzieć, to jest taka majańska sauna, tak? Wchodzimy do takiego pomieszczenia, zwykle murowanego, w którym znajduje się palenisko opalane zazwyczaj drewnem. I do tego jest kamienie, które się nagrzewają, które polewane są wodą, bardzo często na nich układane są różne zioła. Także można powiedzieć taka majańska sauna, tak. Ale
I tutaj też macie szałas potów w Brzozówce?
jest. Może nie typowo majański, ale jest. Ale pracujemy nad tym, żeby też taki szałas majański tutaj powstał.
A gdyby kobieta chciała w Polsce urodzić w tej pięknej tradycji majańskiej, to może się zgłosić o wsparcie do Ciebie?
Ja myślę, że tak, oczywiście. Całą wiedzę, jaką mam, całe moje doświadczenie mogę oczywiście się z tym podzielić, mogę przekazać, także jak najbardziej <laughs> zapraszam, tak? Jeżeli ktoś ma na to ochotę. Także to jest wydarzenie na pewno głęboko duchowe, bardzo intymne. Także to było niesamowite, bo te położne, z którymi ja pracowałam, to jedna z nich miała kilkudziesięcioletnie doświadczenie w prowadzeniu porodów. Wcześniej pracowała w szpitalu, więc to były bardzo doświadczone osoby, ale to była przewodniczka duchowa, także to wyglądało tak, że <laughs> nam się odbywały takie modlitwy i szła taka energia, jednocześnie odbywał się w takim spokoju, w takim zaufaniu, że wszystko się uda, tak? I wszystko pójdzie dobrze i nawet nikomu przez chwilę nie przyszło przez myśl, że mogą być jakieś komplikacje, że coś się nie uda. Także ten spokój tak od nich bił, że ja praktycznie nie było chwili, <laughs> żebym zwątpiła, że coś może się nie udać.
I to jest bardzo ważne, co powiedziałaś, że była ta pewność, że nie trzeba tutaj jakiegoś planu B opracowywać. Jest bardzo ważne, co my na temat swojego własnego porodu czujemy i w jaki sposób on się nam wyświetla w wyobraźni jeszcze przed nim, gdyż Mówię to dla kobiet, które nie decydują się z kolei na poród domowy, bo czują, że mają ku temu jakiś powód głębszy. I ja tak miałam, że moje dziecko po prostu w wizjach przychodziło do mnie i mówi: mama, do szpitala, do szpitala, nie.
No tak się chciało urodzić widocznie, tak?
I wiesz co? I okazało się, że faktycznie, że te komplikacje pojawiły.
Mhm.
W ogóle nikt ich nie był w stanie przewidzieć. One się pojawiły w ostatniej chwili i gdybym poszła na przekór swojej intuicji i tej wizji, mogłoby się bardzo źle skończyć.
Mhm.
W związku z tym faktycznie to przekonanie, które my mamy, trzeba się siebie zapytać. Nie tylko dlatego, że jest jakaś, że jest tak dużo duchowych benefitów takiego porodu i że te porody domowe, można powiedzieć, że stają się coraz bardziej modne.
Mhm.
Faktycznie ktoś, kto przychodzi tutaj i ląduje, może mieć na życie pewne plany, o których my nie wiemy. Być może pewna doza właśnie samodzielności czy odrębności od mamy będzie mu w jakiś sposób potrzebna też i on sobie wybiera tak.
Mhm.
Więc jestem pewna, że większość porodów domowych to są same benefity, ale jednak pytajmy też siebie. Zawsze sprawdźmy to. Że tak, no.
Tak, pytajmy siebie, albo możemy też zapytać dziecka, tak?
Ja dziecka spytałam.
Możemy pomedytować. Ja miałam dokładnie tak samo, także to ja jestem wręcz przekonana, <laughs> że dzieci czy powiedziało po prostu tak, no właśnie.
Dokładnie. Mhm. I tobie dziecko tak, powiedziało szas, potem Gwatemala, moje dziecko mi powiedziało szpital i to też się nie pomyliło. Więc to jest takie ważne, żeby się skomunikować i dokonać tego wyboru w tym porozumieniu z dzieckiem, które pewnie gdzieś tam z wyższej perspektywy podpowiada nam.
Mhm, tak. Świadomie, tak.
Mhm.
Tak, ja stwierdziłam, że ona prawdopodobnie po prostu chce się tam urodzić i ja byłam całkowicie spokojna, zaufałam, pojechaliśmy.
No.
No. I się udało.
Cudowne.
Nie miałam absolutnie żadnych, żadnych, żadnych lęków z tym związanych, mimo że naokoło, <laughs> to możecie się domyślić, prawda?
Tak, tak, tak.
Rodzice, mama, babcia, <laughs> wszyscy naokoło. Boże, dziecko, co ty robisz? Ty tam umrzesz, tak? Nie jedź po prostu, co ty robisz, dziecko drogie.
Mhm.
A ja nie, po prostu to się uda i koniec, tak? Widocznie ona się chciała tam urodzić. No i tyle.
Mhm. Bez najmniejszych wątpliwości, bez planów B.
Tak, tak, bez nawet cienia strachu.
Mhm.
Oczywiście no nie jestem też oderwana od rzeczywistości, więc jakiś plan na miejscu B był opracowany, tak? Więc już w przypadku totalnej, totalnej awarii, no to oczywiście istniała taka ewentualność pomocy medycznej, także wszystko było tutaj nagrane, ale wiedziałam, że to nie będzie potrzebne.
Istniał. Ale nie był brany pod uwagę.
<laughs> Wiedziałam, że to nie będzie potrzebne. Tak.
Robert też mówił, że i narodziny, i śmierć są tak naprawdę w tej kulturze majańskiej takimi ważnymi momentami i mają swój zestaw rytuałów.
Tak, ważnymi, tak. Majowie pracują cały czas z kalendarzem Majów. Tzolkin, on jest dla nich bardzo ważny, szczególnie w aspektach też narodzenia dziecka, śmierci również. No, nie byłam przy śmierci, więc nie wiem, jak to wygląda, <laughs> ale na pewno mają swoje obrzędy, ale przy narodzinach dziecka energia jego urodzeniowa ma wpływ, można powiedzieć, nawet na jego życie.
Nawet jeżeli chodzi o taki aspekt wyboru imienia, tak? Więc w zależności od, w zależności od tego, którego dnia się dziecko urodzi, to bardzo często ma nadawane imię związane z energią urodzeniową danego dnia.
To również z Tzolkinem jest...
Tak, nam pomagała imię wybrać nasza przewodniczka duchowa. No i ma nasze dziecko pamiątkę, <laughs> można powiedzieć, z tej okoliczności. Poza tym też energia urodzeniowa dziecka ma wpływ na jego dalsze życie, bo przy wyborze zawodu, przy wyborze profesji też często Majowie kierują się tą energią urodzeniową. Nawet położne zwłaszcza, czy przewodnicy duchowi wybierani są spośród osób z konkretnymi energiami urodzeniowymi, tak? Mają konkretne predyspozycje do danych zawodów.
I ty takie predyspozycje masz. Mąż się chwalił właśnie do tych sprowadzania też na świat właśnie nowych dzieci.
<laughs> Można powiedzieć i to takie, tak, do <laughs> przecierania szlaków właśnie do pracy z taką energią, no można tak powiedzieć, do wyłaniania czegoś nowego z chaosu. <laughs>
To ja podobno też, to możemy pionę sobie przybić.
No to <laughs>
<laughs> Poszukiwanie i odkrywanie tych nowych lądów, siedząc tutaj pod Warszawą.
tak. Czy jeżeli rozważasz poród domowy, jeżeli chciałabyś podejść do tego bardziej od duchowej strony, nie musi to być oczywiście poród tradycji majańskiej, <laughs> prawda? To jak najbardziej mogę się podzielić swoim doświadczeniem. Zapraszam do siebie, powiem jak to wyglądało. Mogę też udzielić kilku wskazówek, mogę równie dobrze pomóc, prawda? Samą obecnością też jak najbardziej.
Podamy kontakt do Ciebie w opisie pod filmem.
No ja również oprócz tego, że w tej chwili zajmuję się wychowywaniem mojego dziecka, <laughs> tak, to jestem z wykształcenia, z doświadczenia i z zawodu dietetykiem i zajmuję się dietą wegetariańską i dietą wegańską. Więc jeżeli jako przyszła mama potrzebujesz też jakiejś porady, jak bezpiecznie ułożyć sobie dietę, bo zbilansowana dieta wegetariańska jest bezpiecznym sposobem żywienia zarówno dla kobiet w ciąży, zarówno dla kobiet karmiących, jak i małych dzieci, czego ja jestem tutaj żywym przykładem. Więc jeżeli ktoś potrzebowałby na przykład pomocy w takiej kwestii, to też jak najbardziej zapraszam do siebie. Z mojego doświadczenia muszę powiedzieć, że poród domowy poród naturalny jest najlepszą metodą zarówno dla kobiety, jak i dla dziecka. A zwłaszcza dla dziecka na przyjście na ten świat to jest najcenniejszy dar, jaki możemy mu dać. Cenny dar. Ja myślę, że ja mojemu dziecku dałam coś fantastycznego i mam nadzieję, że kiedyś to doceni i mi za to podziękuje.
To żegnamy się z Wami na dziś.
Subskrybujcie nas, polubiajcie. Jesteśmy też na Facebooku i na Instagramie. I do zobaczenia następnym razem.
Dzięki bardzo.
Pa!
Cześć.
Drodzy widzowie, zapraszamy Was też do butiku Ufology Gallery na portalu Etsy. Może tam znajdziecie swoje stroje mocy. Wasze zakupy wspierają finansowo nasze publikacje. Pozdrowienia! Link znajdziecie w opisie pod filmem.